Gdy ci się wszystko znudzi, spraw sobie aniołka i staruszka. Gra się tak. Podstawisz staruszkowi nogę, że wyrżnie mordą o bruk. Aniołek spuszcza główkę.
Dwoje ludzi siedzących późną nocą. Ławka pośrodku niczego lekko zabrudzona. Rozmawiają o sensie bycia wolnym i o pewnych wyznaczonych granicach, patrząc głęboko sobie w oczy.
A kto raz Ines widział na ulicy w Sewilli, dałby głowę, że strojów jej nie brak. I ręce miała Ines, jak dwie kiście dwóch lilii.
Taka to była dziwaczka.
Przelazłem przez szparę w ramie okiennej i znalazłszy sobie wygodne miejsce na listwie za szafą, z dala od pająków, zasnąłem, rozmyślając, jak to na tym hucznym weselu było.